Cześć, witam serdecznie. Na dzisiejszym filmie mam możliwość przetestować jedną z ostatnich premier marki Milwaukee, czyli ich nową kosiarkę akumulatorową. Szerokość koszenia o wartości pięćdziesięciu trzech centymetrów sprawia, że kolejne metry kwadratowe trawnika uciekają bardzo szybko. Maszyna posiada pięciostopniową regulację prędkości napędu. Na piątce prędkość napędu wynosi sześć i cztery dziesiąte kilometra na godzinę, więc naprawdę trzeba rzeźko, y, przebierać nogami, żeby za nią nadążyć. Dodatkowo pokos zbieramy do bardzo imponującego kosza materiałowego mieszczącego się w tylnej części. Jego pojemność to według producenta siedemdziesiąt litrów i faktycznie solidnie nabity sprawia, że taka klasyczna taczka, jaką ja posiadam po dwóch koszach, jest już zapełniona po brzegi. Dodatkowo dzięki zastosowaniu mocnego silnika napędzanego aż dwoma bateriami o na chwilę obecną maksymalnej pojemności dwudziestu czterech amperogodzin możemy według producenta pracować na jednym ładowaniu do dwóch tysięcy metrów kwadratowych. Jeśli chodzi o składanie rączek, w szybki sposób całe rączki kładą się w ten sposób, o nic nie trzeba się martwić. Dzięki uchwytom transportowym możemy w łatwy sposób zapakować ją do bagażnika, przenieść. Fakt, że w przedniej części te rączki troszkę wystają, ale również w tym miejscu można je dodatkowo złożyć, co właśnie uczynię. I teraz zajmuje już o wiele mniej miejsca. Natomiast jeśli chcemy oczyścić tę maszynę, nie ma potrzeby składania dodatkowych rączek, wykorzystujemy przedni uchwyt transportowy. Pięknie, możemy ją w pionie przetrzymywać, możemy czyścić. Jak już mamy taką spionowaną, no to przyjrzyjmy się jej od spodu. Korpus maszyny wykonany jest ze stali. W przedniej części pracy noża to wszystko jest stalowe. Z przodu mamy taki element z tworzywa, taki ala nieco zderzak. Natomiast w tylnej części osłona napędu, cały wyrzut, to jest wszystko wykonane z tworzywa, ale też nie byle jakiego, bo jest dość solidnie powzmacniane i tak jak widzicie, nic się kompletnie z tym nie dzieje, nie ugina się, więc jest też w porządku. Jeśli chodzi o silnik elektryczny napędu, to co mamy w dolnej części to przekładnia, nie ma żadnych otworów. Sam silnik elektryczny jest dużo wyżej, tam gdzie za bardzo wilgoć i też jakiś pył nie występuje, żeby on się nie uszkadzał, więc od tej strony również przewidziano, że jest to maszyna, która będzie pracować w trudnych warunkach. Nóż, który się tutaj znajduje, jest z całkiem grubego kawałka stali. Jest on masywny. Ten, który tu posiadam, jest fabrycznie. Jeśli zakupujemy kosiarkę, to właśnie z takim nożem. Jest to nóż bardziej skierowany pod funkcję mulczowania. Jest niemal płaski, jest właśnie po to, by nie robić tu zamieszania z trawą właśnie bardziej pod tą funkcję rozdrabniania, ale spoko jest to, że Milwaukee sprzedaje już oczywiście drugi nóż, tak zwany nóż wysokowydajny. Ma takie większe łopaty, jest bardziej zalecany do funkcji zbierania trawy do kosza, więc można go w każdej chwili dokupić. Jeśli chodzi o pozostałe rzeczy, całkiem solidne mocowania kół, wszystko oparte na łożyskach. Tak te pokrętła wyglądają z bliska, przekręcamy, chowa się ten trzpień, można je wtedy złożyć. Mamy oczywiście trzy położenia regulacji wysokości. Jeśli chodzi o napęd tej maszyny, jest on pięciobiegowy. Ogólnie prędkość napędu można zmieniać za pomocą tego pokrętła lub również podczas pracy za pomocą nacisku na tym panelu. Tu włączamy ogólnie napęd i również im mocniej naciśniemy, tym szybciej kosiarka będzie się poruszać. Tylko blokujemy to sobie w ten sposób, że jak tu teraz damy jedynkę, ona maksymalnie porusza się z taką prędkością, można to regulować, a jak włączymy tu teraz piąteczkę, no to również możemy jechać wolniej, ale jak wciśniemy do końca, no to wiadomo, będzie się poruszać bardzo szybko. W kwestii napędu spoko jest to, że ma on taki miękki start, więc nawet na piątce jak wciśniemy do końca, to nie ma od razu zrywu, tylko rusza z takim lekkim opóźnieniem. To jest naprawdę ok i świetnie rozwiązano tylne zębatki, koła zębate, ponieważ nie robią prawie żadnego oporu w żadną ze stron w kołach, przez to ona się prowadzi bardzo lekko, więc tego napędu wcale nie trzeba używać i ona nie robi nam dużego przy tym oporu. Jak na kosiarkę akumulatorową o takiej szerokości i takiej mocy, nie jest również przesadnie ciężka, waży trzydzieści osiem i pół kilograma wraz z dwoma bateriami, to nie jest jakoś specjalnie dużo, więc jakiekolwiek manewrowanie, obracanie się z tą maszyną na dużych tylnych kołach, wszystko przebiega bardzo sprawnie. Indywidualne wskaźniki naładowania są na każdej z baterii, ale jest jeden wspólny, czterostopniowy, widoczny nawet bez problemu w pełnym słońcu. A jedną z funkcji, w jakiej można pracować tą maszyną, jest mulczowanie trawy. Mam tu wkładkę jeszcze nieco brudną po wczorajszych testach. W momencie włożenia w miejsce wyrzutu już przechodzimy w tryb mulczowania, rozdrabniania trawy. Ta komora, w której odbywa się mulczowanie, jest naprawdę wysoka, dużo się tu mieści tej trawy. No i za pomocą tego noża, który nie robi tu żadnych zawirowań, to mulczowanie przebiega bardzo sprawnie. Ja wykonałem taki drobny test, nie widać kompletnie tej trawy po skoszeniu, zarówno na takim mniejszym trójkącie z przodu mojej działki, jak i wzdłuż ogrodzenia. Taki pasek kosiłem o szerokości prawie dwa i pół metra. Nie widać tej skoszonej trawy po tym wszystkim.
Po zdemontowaniu wkładki możemy założyć kosz i wtedy kosiarką pracujemy w trybie zbierania trawy pokosu do tego wielkiego kosza. Kosz wykonany z grubych materiałów, ma bardzo taką gęstą tą siateczkę, z drugiej strony praktycznie nic nie widać. W górnej części jest dodatkowa przesłona przeciwpyłowa. Tu bym wskazał taką pierwszą wadę tej kosiarki, bo nie ma niestety on wskaźnika napełnienia, więc nie widzimy, kiedy jest zapełniony, choć da się to wyczuć oczywiście podczas pracy, jak już nieco się przyzwyczaimy. Trzecią funkcją jest wyrzut boczny, ale przywykliście już na moich filmach, że zazwyczaj jak w kosiarkach spalinowych czy elektrycznych jest wyrzut boczny, to właśnie w tym miejscu. Natomiast Milwaukee podeszło do sprawy inaczej, ponieważ dołożyli oni taki deflektor, który zakładany jest właśnie od tyłu, czyli unosimy klapę i w tym miejscu mamy takie strzałki, które pokazują nam, gdzie należy ten deflektor założyć. W ten oto sposób opuszczamy klapę i teraz kosiarka wyrzuca nam trawę na lewą stronę. Teraz zarówno z lewej, jak i prawej strony możemy dojeżdżać do przeszkód i nie haczymy tym deflektorem, który zazwyczaj wystaje nam z boku. Możemy ją przechylić na jedną stronę, oczyścić, możemy przechylić na drugą. Tu nie ma żadnego ryzyka, że się wyleje jakieś paliwo, olej, no bo tych rzeczy tu nie ma. Ten deflektor nam nie spada, nie trzeba go ściągać i w niczym nam nie przeszkadza, także to rozwiązanie jest jednym z takich bardziej oryginalnych w tej kosiarce. Marka Milwaukee oparła ten produkt o baterię z serii M osiemnaście. Mamy tutaj dwie baterie tej serii. Tu akurat mam te najnowsze. To są baterie High Output, są wytrzymalsze, bardziej odporne na upadki. Są również przystosowane do tego, by sprostać dużemu zapotrzebowaniu na energię, jakie z pewnością wymaga kosiarka akumulatorowa, ale spoko jest to, bo o te baterie jest opartych ponad dwieście piętnaście urządzeń, więc baterie M osiemnaście występują choćby w takich mniejszych urządzeniach jak wkrętarka, szlifierka kątowa, ale również o ten system oparta jest ta kosiarka akumulatorowa, jakaś przecinarka do betonu i tych urządzeń jest mnóstwo. Ten przycisk, ja go tak nazwałem roboczo przycisk turbo, jak go włączamy, zaświeci się taka lampka i mamy taki dodatkowy strzał energii przy starcie, ale ten przycisk ma jeszcze jedną zaletę. Podczas koszenia ona sobie sama reguluje prędkość obrotową. Jeśli maszyna wyczuje, że jest większy opór, od razu zwiększa sobie obroty silnika. To się dzieje automatycznie, bardzo szybko. Ale możemy to zignorować poprzez wciśnięcie tego przycisku. Ona cały czas chodzi na tych podwyższonych obrotach. Zobaczcie, startuje normalnie. W tym trybie, jak go roboczo nazwałem turbo, cały czas trzyma trzy tysiące trzysta obrotów. To więcej niż spa-, standardowo ustawione spalinówki, przez co, jeśli nie chcemy, by nam schodziła co jakiś czas ta kosiarka z obrotu, możemy cały czas jeździć na trybie turbo, cieszyć się cały czas dobrym zbieraniem trawy, no bo nóż się szybciej kręci lub dokładniejszym mulczowaniem. Z takich drobniejszych atutów tu mamy siedmiostopniową regulację wysokości, fajny stalowy grzebień z taką grubszą dźwignią. Fajne jest to, że tę maszynę możemy podnieść aż na wysokość dziesięć centymetrów. Ta przestrzeń tu jest naprawdę imponująca. Zazwyczaj takie kosiarki kończą się na około siedmiu do ośmiu centymetrów.
Silnik tej maszyny jest lekko cofnięty, ostrze dochodzi aż dotąd. Taki kształt niski w tym miejscu sprzyja temu, że możemy pod jakieś krzewy podjeżdżać, znacznie głębiej wykosić tą trawę, znacznie dalej. Niby drobnostka, ale widzę, że też o tym pomyślano. Silnik w tej maszynie startuje naprawdę szybko. Po włączeniu to jest mniej jak sekunda i on już jest na pełnych obrotach, więc ten start jest naprawdę dynamiczny, zatrzymanie również. I spoko jest to, że to jest takie pierwsze zabezpieczenie. Po jego wciśnięciu możemy korzystać ze samego napędu bez konieczności włączania silnika i w dowolnym momencie możemy sobie pyknąć ten przycisk. Światło włączamy za pomocą przycisku na tym panelu. Tu nie tylko są światła na froncie, które pojawiały się już u konkurencji, ale Milwaukee dołożyło również dwa światełka również na boku, przez co mamy podczas koszenia oświetloną maszynę pod kątem stu osiemdziesięciu stopni. Najbardziej ciekawiła mnie właśnie próba tak w nocy i kosząc przy kompletnej ciemności powiem szczerze, że da się. Widzimy wszystko dookoła. Jest trochę śmieszny efekt, nie widać z tyłu, gdzie ta trawa się wysypuje, co się z tą trawą dzieje. W tym miejscu jest też taki fajny podgumowany uchwyt, to jest wszystko takie antypoślizgowe. Bardzo fajnie ta dźwignia tu wchodzi, nie wystaje, więc nie pije nam jakoś w ręce podczas pracy. Również taka drobnostka, ale ma z tyłu taki fartuch, który ciągnie się za maszyną, dlatego kosi naprawdę ładnie, bo zostawia takie pasy na trawniku. Byliście już to na pewno w stanie zobaczyć na wcześniejszych ujęciach. Jakiejś specjalnej wady podczas koszenia nie znalazłem. Jedyna rzecz, której mógłbym się czepić, to to, że można dodatkowo regulować za pomocą tego cięgna prędkość. Ma swoją wadę, bo jeśli mamy nierówną działkę, tak jak ja w niektórych miejscach, to troszeczkę na wskutek takiego podskakiwania jesteśmy w stanie zmieniać tu prędkość, no ale mamy ku temu rozwiązanie. Blokujemy sobie na trójeczce, wciskamy do końca. Ten napęd jest mocny, można ją w miejscu przytrzymać. Buksuje jak szalona, działa po czasie takie zabezpieczenie, które no, ma sprawić, żeby nam się silnik nie rozwalił. Podjeżdżałem ją pod różne górki, troszkę może kiepsko to się nagrało, no ale sami spójrzcie, nie ma żadnego problemu zarówno z koszem, jak i bez. Patrząc na materiały, z których Milwaukee ją wykonało, więc całkiem grube rękojeści, solidne uchwyty transportowe, za to wszystko można pewnie chwycić, można to wszystko nacisnąć, nic się tu nie ugina, nic się krzywi. Wydaje się, że będzie to maszyna bardzo żywotna. Przedstawiciel Milwaukee powiedział, że mogę ją sobie śmiało testować, sprawdzać jej wytrzymałość, że jest robiona pod tak naprawdę profesjonalistów, jak marka, marka Milwaukee to reklamuje, nic złego się jej nie powinno stać. No i z takich bardziej hardkorowych testów to po ciemku wczoraj wieczorem, jak robiłem testy, natrafiłem na kamień, lekko wyszczerbił się nóż, ale nic poza tym, nic nie pękło, nie skrzywił się wał, nic się nie odkręciło. Druga rzecz, jaką zrobiłem, to po tym koszeniu, spójrzcie, jaka ona była brudna po przekoszeniu tych łącznie przez dwa koszenia trzech tysięcy metrów kwadratowych. Umyłem ją całą myjką ciśnieniową, lałem wodę po silnikach, po całym panelu. Tego producent oczywiście nie zaleca, by robić, raczej nie zaleca się jej czyścić w ten sposób.
Ale nic złego z nią się nie stało. Podczas koszenia da się też wyczuć bardzo dużą moc maszyny. Ja nie mogę znaleźć tego w specyfikacji producenta, ale dziś na amerykańskim YouTubie wspomniano, że ten silnik generuje trzynaście i pół niutonometra momentu obrotowego, więc ta akumulatorówka jest mocniejsza od najmocniejszych silników spalinowych dostępnych w kosiarkach spalinowych i faktycznie w praktyce, sprawdzając to, w regularnym koszeniu nie da się wyczuć spadków mocy. Ja dopiero nieco ją zdusiłem na mulczowaniu takiej zbyt wysokiej i bardzo wilgotnej trawy, gdzie wręcz zapchał się cały dek pod spodem, to wtedy dopiero były spadki mocy, naprawdę tutaj nie brakuje. Rzeczywisty zasięg, jaki udało mi się osiągnąć tą kosiarką Milwaukee po pełnym naładowaniu tych dwóch ogniw, to około tysiąc metrów kwadratowych, ponieważ wykosiłem działkę wokół swojego domu, plus taki klin z przodu, odejmując powierzchnię mojego budynku, to właśnie mniej więcej tyle wyszło. To było koszenie na trzecim biegu, nie na piątym, trawa była troszkę wyższa, więc nie dość, że sam silnik włączał często te podwyższone obroty, to ja też często korzystałem dla zabawy z przycisku turbo, żeby jeszcze lepiej ta kosiarka zbierała trawę do kosza. Milwaukee na chwilę obecną sprzedaje tylko tę kosiarkę z pełnym wyposażeniem, więc z taką szybką ładowarką na dwie baterie, która nam te dwie dwunastki naładuje w nieco ponad dwie godziny, więc w ofercie jest ta ładowarka, dwie baterie o pojemności dwunastu amperogodzin, no i wiadomo, kosiarka. Milwaukee wycenia to wszystko na siedem tysięcy osiemset złotych z tym pełnym zestawem, który daje nam tak duży zasięg. Gwarantują, że w przyszłości będzie dostępna ona również w ofercie jako solo, czyli urządzenie bez baterii, bez ładowarki. To wydaje się sporo, nie ukrywam, ale Milwaukee faktycznie w kontakcie z tą maszyną przyłożyło się nie tylko do jakości i wykonania, ale również do samego komfortu obsługi tej maszyny. Wszystkie funkcje, jakie tu są, uważam, że są bardzo przemyślane i jeśli będziecie mieli kiedyś możliwość na jakichś targach Milwaukee czy w jakimś miejscu sobie chociaż podotykać tę kosiarkę, kawałek się przejechać, to jak najbardziej zachęcam. Bo prawdę mówiąc, ostatni taki przełom, gdzie byłem aż tak zafascynowany sprzętem, to przeżyłem ponad dziesięć lat temu, jak testowałem Hondę H R X, która wtedy wydawała się takim statkiem kosmicznym wśród innych kosiarek z tymi wszystkimi funkcjami. I tu przeżywam coś takiego na nowo, naprawdę naładowali tu tego wszystkiego sporo i koszenie jest naprawdę oryginalne na swój sposób, więc jeśli będziecie mieli okazję, to zapraszam, a tymczasem zapraszam do swoich pozostałych filmów. Dziękuję bardzo za poświęcony czas na dzisiejszy materiał. Na dziś to wszystko, dzięki, cześć i spadamy.